Złota zasada domówek mówi, by nie robić ich u siebie, a jeśli już, to czasem pewne brudy lepiej zostawić za sobą i zmienić miejsce zamieszkania.
Dzisiejsze produkcje pokażą Wam, że warto przemyśleć, z kim spędzamy sobotnie wieczory, bo nigdy nie wiemy, czy po imprezie nie obudzimy się w Zbąszynku, czy może na przykład martwi w przestrzeni kosmicznej.
Chyba każdemu z nas, będąc na domówce, zdarzyło się mieć wrażenie, że jej gospodarze będą chcieli nas zabić. No może nie każdemu, ale na pewno przytrafiło się to bohaterowi filmu Zaproszenie. Will otrzymuje zaproszenie na domową imprezę organizowaną dla grupy starych znajomych. Nie jest to jednak zwykłe zaproszenie, gdyż impreza ta odbywać się będzie w domu jego byłej żony, z którą rozstał się po wspólnej tragedii. Pozornie spotkanie przebiega jak klasyczna impreza. Są początkowe niezręczne momenty, jest alkohol, są kłótnie i są zabawy. Z czasem jednak Will zaczyna podejrzewać, że jego była żona i jej nowy partner mają wobec gości nie do końca przyjazne zamiary. Czy faktycznie gospodarze knują jakiś niecny plan, czy są to jednak tylko urojenia Willa? My wam tego nie powiemy. Odpowiedź na to pytanie znajdziecie już w filmie.
W filmie Dar śledzimy losy Simona i Robin. Na pierwszy rzut oka temu wprowadzającemu się do nowej posiadłości małżeństwu niczego nie brakuje. Ktoś rzuciłby, że jednak może oryginalnego scenariusza, gdzie nowy dom bohaterów nie okaże się nawiedzony i wcale żaden duch nie będzie ich niepokoił. I tu w zasadzie można się zgodzić i nie zgodzić. Żadne duchy nie będą nas niepokoić. Natomiast nierozwiązane sprawy z przeszłości będą nas nachodzić w postaci pewnego odludka. W szczegóły nie zamierzam się wgłębiać, ponieważ nie chcę, żeby ktoś w zemście za spoilery zaczął mnie nachodzić z karmą dla rybek. Wystrzegajmy się takich niebezpiecznych prezentów. Warto nadmienić, że jest to debiut reżyserski Joela Edgertona w pełnym metrażu. Odgrywał on również rolę Gorda i był autorem scenariusza. Tylko pozazdrościć wielu talentów tego pana, który stworzył tak nietuzinkowy film, mylący tropy i odsłaniający powoli kolejne karty. Mam nadzieję, że tymi filmami nie zniechęcimy Was do odnawiania starych znajomości. Co myślisz, Jarek?
Memory. Find.
No halo.
No halo, gdzie ty jesteś? Mieliśmy nagrywać podsumowanie.
Dobre pytanie. Cholera znowu.